Patrząc na całość do tego momentu, do którego miałeś okazję to przesłuchać, widzimy, że Bóg kocha mnie i Ciebie całą swoją miłością. No, człowiek niestety, ja i Ty często nawalamy, gdzieś tam popadamy w grzechy, lecz Bóg w swojej mądrości, w swojej miłości po prostu nie zostawia Ciebie i mnie. Przychodzi Jezus i wypracowuje zbawienie dla mnie, dla Ciebie, płaci za nasze grzechy. I teraz Jezus też zaprasza mnie i Ciebie do drogi, żebyśmy po prostu przyjęli to, co On ma mi do zaproponowania, przyjąć zbawienie, zaprosić Go do serca jako Pana, jako Zbawiciela. Jezus tego chce. No i to się dokonuje. To się dokonuje, to co miałeś okazję zrobić na ostatnim tym słuchowisku, na modlitwie. No i co dalej? No i można by było powiedzieć, że już wszystko jest uporządkowane, wszystko jest na właściwych torach, Jezus jest w moim sercu, Jezus jest obecny. Może jest tak, że jest od początku twojego życia obecny Jezus w twoim życiu, a może jest tak, że po prostu nigdy nie miałeś okazji po prostu świadomie powiedzieć Jezusowi, że wybierasz Go na Zbawiciela i Pana, ale wierzę w to, że to się po prostu dokonało. No i teraz jakby kolejny etap, który w zasadzie Bóg daje. To nie, że człowiek daje ten kolejny etap, ale po prostu Bóg daje kolejny etap w ramach po prostu dalszego prowadzenia. Zobaczmy teraz w tej sytuacji, że nadal po prostu jesteśmy dziećmi Bożymi, tak, ale popełniającymi wiele błędów, wiele grzechów i to, co było powiedziane, że one no niestety będą nam towarzyszyły do końca naszych dni, tak? To też widzimy jakby na przykładzie Piotra, który można powiedzieć, że powiedział Jezusowi: Panie, ja mogę za Ciebie oddać życie. A Jezus mu powiedział: Piotrze, jeszcze zanim kogut zapieje trzy razy, ty się mnie, zanim kogut zapieje, ty się mnie trzy razy wyprzesz. I można by było powiedzieć, że Piotr po części no, miał takie pragnienie, no bo skoro Jezusowi się zdeklarował, że po prostu, że byłby w stanie oddać za niego życie, myślę sobie, że gdyby to było takie obłudne i kłamliwe, no to Jezus by to poznał i Jezus po prostu raczej nie owijałby w bawełnę i zwróciłby mu uwagę, by mu powiedział: no Piotrze, no nie kłam. Więc szczerość na pewno była, szczerość na pewno była, przy czym problem był taki, że Piotr polegał na własnych siłach. I to był problem.
I on wtedy tego jeszcze nie rozumiał. No bo wiadomo, no, żyje człowiek, tak, z krwi i kości, twardy facet, rybak, biznesmen. No to jak się napracował, to zdobył. I też tak do tego podchodził. Panie, pójdę i jestem w stanie za ciebie oddać życie. A on mu powiedział, ty się 3 razy mnie zaprzesz. No na pewno nie było to Piotrowi na rękę, ale Jezus wiedział, że dopóki nie przyjdzie na apostołów moc z wysoka, to po prostu po ludzku, jak będą polegać na własnych takich siłach ludzkich, takich naturalnych siłach, to po prostu niestety zawiodą. I tak się też stało. No, Piotr zaparł się Jezusa, cała reszta pouciekała. Widzimy, że tylko w zasadzie garstka ludzi, Maria Magdalena, Jan stali pod krzyżem. No, można powiedzieć, no, pewnie też się bali. I co się stało? Jezus w zasadzie zmartwychwstał, oni go zobaczyli, ucieszyli się bardzo, objawił się, powiedział do Marii Magdaleny, żeby poszli do Galilei, że tam im się objawi i tak dalej. I można powiedzieć, że to, co czytamy w Dziejach Apostolskich, to widzimy, że Słowo Boże mówi, że apostołowie byli zamknięci w izbie, w wieczerniku, w sali z obawy przed Żydami, bo doskonale pamiętali, co działo się jeszcze niedługo, jak potraktowali Jezusa i jak to się dzieje, jak mogą podejść dalej do zwolenników Jezusa. Po prostu, no niestety, arcykapłani chcieli mocno wyciszyć temat. Do stopnia, tak, zabicia Jezusa, przywódcy apostołów. Więc tak naprawdę, skoro dopuścili się takiego czynu zabójstwa, to co stało na przeszkodzie, żeby po prostu równie mocno nie rozprawić się z apostołami? Ale apostołowie no mieli wiarę, którą Jezus w nich zaszczepił, ale to i tak nie zmienia faktu, że apostołowie się bali człowieka. Bali się tych zwierzchników, bali się tych ludzi. Jest napisane, byli zamknięci z obawy, tak? Z obawy przed Żydami, z obawy o własne życie. Nie z obawy jakiejś tam i tak dalej. Z obawy o bezpieczeństwo swojego życia i tam się modlili. Ale Jezus powiedział, że On po prostu pośle W Ewangelii Świętego Jana, 16 rozdział, 7 werset, jest taki fragment. Jezus mówi: pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli nie odejdę, Pocieszyciel nie przyjdzie do was, a jeśli odejdę, poślę go do was. Jezus wiedział, o kim mówi. Jezus wiedział, że On mówi o Duchu Świętym. Apostołowie może nie mieli takiej wiedzy, być może, że tam Jezus im coś wytłumaczył, coś więcej i tak dalej, ale kim był dla nich Pocieszyciel? No, można powiedzieć, że jakąś obietnicą, tak? Ale w zasadzie przyjmowali to w teorii, nie mieli jeszcze tego doświadczenia, nie wiedzieli, z czym to się wiąże, to przyjście Ducha Świętego. Ale Jezus wiedział doskonale, że bez Ducha Świętego ci ludzie sobie nie poradzą. Że po prostu, po prostu będą słabi. I w kolejnym fragmencie Ewangelii Świętego Łukasza, 24 rozdział, 59 werset, jest napisane: Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca, wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni mocą z wysoka. I w Dziejach Apostolskich, pierwszy rozdział, 5 werset, wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Jezus zapowiada im to, co miało na nich przyjść. No i teraz widzimy w tych Dziejach Apostolskich, że oni są w tym wieczerniku, w Dziejach Apostolskich drugi rozdział, wersety 33-34. Wyniesiony na prawicę Boga, otrzymał od Ojca obietnicę Ducha Świętego i zesłał Go, jak to sami widzicie i słyszycie. Co widzimy? Widzimy sytuację taką, że jest, jak opisują Dzieje Apostolskie, grupa apostołów, bodajże jest zapisane, że około 120 i tych apostołów, zwolenników, uczniów z kobietami, z Maryją, wszyscy są, po prostu coś tam sobie gadają, coś tam się modlą, spożywają wieczerzę pańską. I nagle przychodzi Jezus, mimo drzwi zamkniętych, przychodzi Jezus, staje pośród nich i Bóg, zmartwychwstały Jezus mówi: pokój wam.
Pokój wam. I w tym momencie Jezus mówi, że posyła na nich Ducha Świętego. I w tej chwili, kiedy Jezus tego dokonał, zstępuje na nich Duch Święty. Widzimy w tej sytuacji, że jest opis całej tej konkretnie tej sytuacji, kiedy jest napisane, że nagle pojawiły się języki jakby z ognia nad każdą osobą, która tam była. Nagle zaczęli mówić różnymi językami. No, wiecie, no, jeśli ktoś po prostu ktoś się uczy języka, to potrafi, ale jeśli się ktoś nie uczy, to po prostu nie jest w stanie mówić po hiszpańsku, po angielsku, po włosku, po francusku, po czesku. Nie jest w stanie. Ale Duch Święty przyszedł z taką mocą i z taką mądrością, że mówili w językach. W językach. I widzimy w tej sytuacji, że nagle Duch Święty przychodzi do nich z taką przemianą serca, z taką przemianą myśli, z taką odwagą, ze całą pełnią swoich darów. Duch Święty przychodzi z całą pełnią do apostołów swoich darów, że oni wyszli na zewnątrz i Piotr wygłosił swoje pierwsze kazanie. Ten, który zdradził Jezusa, ten, który był zamknięty z obawy przed Żydami, bo się bał o swoje zdrowie, o swoje bezpieczeństwo, tak? Nagle przestał się bać. Nagle przestał się bać, stał się odważnym świadkiem Jezusa. Nagle wyszedł do tłumu i zaczął im głosić, że oni się zastanawiali, no jak to jest, przecież to są zwykli ludzie, jacyś prości rybacy, tak? Jak to się dzieje, że każdy z nas słyszy swój ojczysty język? No, zobaczcie, jakie ponadnaturalne doświadczenie. Oni głoszą po prostu, a widzimy w Dziejach Apostolskich, że różne osoby tam są z różnych narodów, używające różnych języków, ale każdy słyszy swój ojczysty język. Czy to było normalnie, że tak powiem, do osiągnięcia bez Ducha Świętego dla apostołów? Absolutnie. Czy ta odwaga głoszenia Piotra, wyjścia, ich świadectwa, tego, że się nie bali, czy to było po prostu w mocy ich naturalnych sił? Też absolutnie. Duch Święty przyszedł do nich z taką mocą, że oni byli w stanie poświęcić swoje ja. Że nawet gdyby po prostu ich wyśmiali i powiedzieli, wytkali ich palcem i po prostu by ich gnębili, to oni byli w stanie poświęcić.
Poświęcić po prostu siebie dla Jezusa. Tam nikt się nie zastanawiał wtedy, ojeju, no będą na mnie patrzeć jak na nawiedzonego, albo będą się ze mnie śmiać, albo coś tam, a po co wychodzić przed szereg? Tam się nikt nie zastanawiał, ponieważ oni wiedzieli, że to jest sprawa Boga, że to się dokonuje dobro, że tu chodzi o zbawienie dusz, że tu nie chodzi o moje ja, że zostanie naruszone i może mi będzie wstyd. To nie chodzi, bo może być tak, że po prostu, że to twoje ja będzie kiedyś naruszone, ale wiedz, że robisz to dla Boga i dla zbawienia dusz, gdzie jest napisane w Dziejach Apostolskich, że po prostu nawróciło się wtedy 5000 dusz. 5000. Wyobraź sobie, gdyby apostołowie powiedzieli, że nie, bo mi głupio, nie, bo się wstydzimy, a po co, a niech to ksiądz, a po co ja mam się wychylać, po co mam mówić o Bogu? Nie nawróciłoby się wtedy 5000 dusz. I wierzę w to, że po prostu Duch Święty przychodzi po to do człowieka i tak jest, żeby umocnić ciebie i mnie, żeby umocnić ciebie i mnie do tego, aby po prostu w danych sytuacjach, w których znajdziesz się w swoim życiu, w których dzisiaj jesteś, aby móc otworzyć swoje usta. I nie chodzi o wielkie wywody, o wielkie jakieś teologie i nie wiadomo co, bo może dzisiaj nie masz takiej wiedzy, ale po prostu Pan Bóg na pewno zaprasza cię do tego, aby dzielić się swoim świadectwem, swoim świadectwem wiary, tym, czego doświadczasz, tym, co ci Bóg pokazuje, tym, co dla ciebie robi, tym, jak czujesz, jak cię kocha, że Bóg po prostu przez takie proste słowa dociera do drugiego człowieka. I każdy z nas potrzebuje Ducha Świętego do tego, abyśmy mieli odwagę to zrobić. I Bóg na pewno tego chce. I to jest niepodważalne, że to po prostu, że to są jakieś moje jakieś tam to, co mówię. Nie, Bóg tego chce i na pewno to jest Boża wola. Idąc dalej, widzimy w Dziejach Apostolskich drugi rozdział, 39 werset. Jest takie słowo. Dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko. Dla was jest obietnica, dla waszych dzieci i dla wszystkich, którzy są daleko. W tym słowie to słowo pokazuje, że Duch Święty nie jest zarezerwowany tylko dla apostołów 2000 lat temu, żeby się Kościół rozkręcił, żeby im nadać mocy, tak, żeby to jakoś wystartowało. Damy im Ducha Świętego, żeby to był jakiś lepszy start. Absolutnie. Tutaj jest napisane, że dla was jest obietnica.
Dla waszych dzieci. My jesteśmy tymi dziećmi, bo z pokolenia na pokolenie to po prostu jesteśmy dziećmi naszych osób, które żyły przed nami. I dla wszystkich, którzy są daleko, daleko. Przecież Jezus powołał wszystkich do tego, aby została głoszona Ewangelia po krańce świata. Po krańce, ale nie z ograniczeniami. Nie na zasadzie, dobra, no to w przyszłych wiekach będziecie głosić, ale tak troszkę i tak dalej. Nie, po krańce świata i dla tych, którzy są daleko, też jest obietnica Ducha Świętego. Mówi o tym wyraźnie Słowo Boże. Czyli obietnica Ducha Świętego jest również dla ciebie dzisiaj w 2022 roku. Dzisiaj, tu gdzie jesteś, tu gdzie tego słuchasz, czy sobie z tego zdajesz sprawę, czy nie, czy w to wierzysz, czy nie. Bóg mówi w tym słowie, że dla ciebie jest obietnica zesłania Ducha Świętego i nie ma inaczej.